Witam wszystkich na kanale Maciek Tata.
Hej, z tej strony tak, Maciek i Tata, dokładnie tak. Dzisiaj sobie przetestujemy petardy o nazwie Black Widow. Samolot leci. E, T X P osiem pięć dziewięć, takie petardy. E, przed opisaniem szczegółów tych petard chciałem podziękować stronie lub firmie e, Fajerwerki Korsarz za podesłanie nam tych petard do testu. E, gorąco właśnie dziękujemy. Link znajduje się standardowo w opisie. Zachęcam do robienia zakupów. No i jeszcze jest strona Nakai Art, czyli robi profesjonalne pokazy na wszystkie uroczystości, więc wszystkie linki macie w opisie. E,
Cena tych petard dwadzieścia dwa złote.
tak, dwadzieścia dwa złote za takie pudełeczko trzeba właśnie dać. dwadzieścia sztuk w opakowaniu, kod produktu T X P osiem pięć dziewięć. Kategoria F trzy, piktogram materiał wybuchowy, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty pierwszy, certyfikat C E, T X P osiem pięć dziewięć po myślniku S F A trzysta. Ten kod produktu właśnie też występował w petardach T P dwa od e, Tropika czy od Triplexa? Tropik to był, no to nie wiem, czy Triplex wykupił petardy, ale tam też właśnie słabo strzelały. Te mają cztery gramy na dwadzieścia sztuk, czyli zero przecinek dwa grama. Więc fajnie, kiedyś miały chyba jeden przecinek osiem czy dwa gramy, coś takiego. Miały zdecydowanie więcej, ale teraz to. Numer partii T X P osiem pięć dziewięć zero dwa jedenaście pięćdziesiąt jeden. Niebezpieczeństwo, że materiał wybuchowy. Petarda błyskowa to nie jest emiter. Nie?
Zobaczymy, co to pokaże, jak to będzie strzelało.
Tak. Pudełeczko wyglądające jak stara wersja. Cztery P, ta, no, paczki pakowane po pięć, ale ja tu nie widzę, że są jakieś dodatkowej folii e, no, pakowane. Producent Triplex. No i mamy te opakowania. Możecie sobie przystopować, my lecimy dalej. Jak wygląda?
Ropaki? Nie, luzem.
Nie ma. E, lądu nie widać.
O, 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 oj, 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 ojej, ale bardzo króciutki ten lącik.
I mamy lont ozdobny.
Kurczę, fiks, zobacz.
Ej, zobacz, masz certyfikat C E, czyli to jest certyfikat bezpieczeństwa czy zgodność unijną, jak kto woli. I nie wiem, jak to przeszło właśnie tą certyfikację. No lont powinien być zdecydowanie dłuższy, ale no okej.
Szybko odpalać i szybko uciekać.
No, czyli ją sobie postawimy.
Z dłoni raczej niewskazane odpalanie.
Produkcja chińska. No. Importer. Szkoda, że na petardzie nie ma napisanej instrukcji obsługi, a szkoda, no. Dobra, odpalimy sobie ją tam. siedem metrów, osiem metrów od nas. Stawiamy produkt na płaskim, niepalnym podłożu, odpalamy go na wyciągniętej ręce, stawiając oczywiście takowy produkt na ziemi i uciekamy przynajmniej no te dziesięć piętnaście metrów, nie? Dobra, no to będę szybko uciekł.
Szybko.
Jeszcze jestem trochę zaspany, no to <laughs> bo spałem.
Zobaczymy, co nam pokaże owa petardka. Czy będzie strzelała głośno.
To się rozbudza chociaż.
Tak. Się rozbudzaj, zdąży, żebyś zdążył ucieknąć. No. Lont ozdobny. Głośna, bo szczery.
zero przecinek dwa grama <laughs> rewelacji nie ma, ale...
No, szału nie ma, no ale cóż byś chciał. Dobrze.
No.
Zobaczymy, czy w ogóle to podbije nam garnuszek jakikolwiek. zero przecinek dwa grama.
To kiedyś jak miały te jeden przecinek osiem czy dwa gramy, to mówiłem, że to słabo wali. Teraz to <laughs> właśnie jeszcze słabiej wali niż przedtem.
Zaraz trawę damy.
No obojętnie.
Zobaczymy, czy nam to coś zrobi z trawą. W ogóle, ogólnie. Palisz, chciałem podpalić.
No już ja odpalę.
Podpal. Bardzo niewidoczny lont jest.
No, to fakt.
Strasznie niewidoczny.
Ło.
Coś tam.
Taki większy pikolak, ale jak tutaj trawa jest właśnie taka, no, tak.
Traw przygnieciona, no troszeczkę, troszeczkę ją podniosło, zobaczcie, no. W sumie
Malutki krater. <laughs>
jak, jak na tą, na, na, na tą gramaturę dość głośno strzelałem. Zaskoczony jestem, myślałem, że to będzie słabsze.
No, bo też testowaliśmy zero przecinek dwa grama i strzela jak zero przecinek jeden. <laughs>
Zobaczymy, czy w ogóle to podbije garnuszek. Czy nam nie podbije garnuszka. Położymy. Odpalasz. Ja mam podpalić.
Odpalę już te.
To petardy przyszłości, moi drodzy.
No już takie są.
Będziemy mieli petardy.
No, mrówki.
Tak sądziłem.
W sumie w żadnym sklepie internetowym prawie nie ma mocnych petard.
No nie ma. To nie ma.
Chyba że ktoś ma jeszcze jakieś...
Zobaczcie, teraz widać, jaka jest, jaki jest lont króciutki.
O. Niektóre jeszcze sklepy mają może jakieś emitery dźwięku, ale no w cenie, w której nawet nie wiedziałem, że będzie taka.
Zobaczymy. Głośniej trafić.
O.
O. Strzelajcie tylko z garka, moi drodzy.
<laughs>
Tylko i wyłącznie z garka. No słuchajcie, no.
Wszystkie lonty takie są.
Wszystkie, nie ma, nie ma nic takiego, że jakoś żeśmy się pomylili.
Że producent dał złą wszędzie, ale wszystkie takie są właśnie.
Ktoś, no, ktoś po prostu... Słuchaj, jak na tą gramaturę fajnie strzelają.
Mhm.
Nie są... Testowaliśmy z Maciejem, jak Maciej mówił. Troszkę nas zawiodły. No te ogólnie zero przecinek dwa, to nawet nie ma zero przecinek pięć, tylko zero przecinek dwa. Dla mnie taka pięć na pięć.
<laughs> pięć na dziesięć. <laughs>
No. No ale słuchajcie, no kwestia mówię, to, to, to To są petardy przyszłości, moi drodzy. Mam gramatura.
One już nie znikną z rynku i będą dalej produkowane.
O, na pewno nam nie znikną z rynku, więc kurczę, no. Jedynym minusem tej petardy to jest to właśnie, że kurde, króciutki lącik. No bo jak jednak jakby wybuchła w dłoni, mogłaby troszeczkę poparzyć. No, no zwykłą zapalniczką raczej zalecane są właśnie zapalniczki żarowe.
I zwykłą zapalniczką, no. Tego typu właśnie.
No, także jeśli ktoś chciałby z tego strzelać, najpierw zakupić zapalniczkę żarową, a później naprawdę nie trzymać tego w dłoni, bo naprawdę mogli, możecie nie zdążyć wyrzucić, tak?
Mhm.
To byłoby chyba na tyle. Jeszcze raz dziękujemy chłopakom od Korsarza, i, i, a wy sami zdecydujcie, czy je warto zakupić, czy nie.
Mhm.
To byłoby na tyle. Żegnamy się z wami gorąco. Do następnych odcinków.
Elo.